Siema, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę wam przez niektórych uważanego za Chieftaina dwa zero K P Z zero siedem P E. Co z tego, co już grałem tym, tym czołgiem, mam kilka bitew właśnie na tej maszynce, to jest to coś podobnego działem, przypomina E pięć, także pod względem modułów również bym polecał zestaw jak na E pięć, czyli u mnie to będzie moduł na obracanie, turbo oraz wysyłacz. Oczywiście możecie również użyć na przykład zamiast obracania, załóżmy boosta, boosta do H P, dzięki czemu macie tam prawie chyba dwa tysiące pięćset, dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt z tego co pamiętam, bez polowych oczywiście. Ponadto mamy tutaj bar-, bardzo, ale to naprawdę bardzo fajne hajaki, także mam aż pięć sztuk, e, znaczy cztery i zastanawiam się, czy nie założyć pięciu. Niestety sam czołg ma mało pocisków, nie wiem, ale Wargaming ma jakąś manię właśnie na czołgi, które mają mało ammo. Stąd tutaj spamuję ba-, bardzo hitami mimo wszystko, ponieważ jest to wciąż chatek i często gramy po, po prostu na jakieś czołgi ciężkie, na heady. Także z banów, które bym tutaj proponował, to co? Lotnisko, przełęcz, standardowe, takie bany. Na piaskach można pograć, całkiem fajnie można pograć, także lecimy z pierwszą grą. Mamy już pierwszą bitwę na Zatoce Rybackiej w tym przypadku, także zastanawiam się, w jaki sposób zagrać, ponieważ ten czołg zbytnio nie ma skrapa, nie ma pancerza ogólnie na kadłubie. Ale myślę, że mimo wszystko muszę i tak zagrać w tym mieście. Właśnie to jest taka różnica między tym a Chieftainem, że Chieftainem rzeczywiście na tego sidescrape'a można pograć, tym tak typowo na wieżę, na działo, ale działko jest fajne, celne. Akurat muszę przyznać, że uważam, że działo jest nawet lepsze od tego Chieftaina, chociaż mam w sumie pomysł na tą bitwę, przy okazji pokażę wam całkiem fajną pozycję i ustawimy się na wodzie. Tam jest taki, można by powiedzieć, taki teren, w który po prostu można wjechać i zagrać na opuszczanie, czołgiem z opuszczaniem. E, taki hulldown, wnęka, z której właśnie fajnie kontrolujemy sobie miasto, e, linię zero, linię dziewięć, linię osiem w sumie również. Także spójrzcie, lecimy sobie tutaj i zaraz po tej stronie ma-, mamy tego właśnie hula. I stąd na spokojnie można grać, m-, można to zajmować i z jednej, i z drugiej strony, co jest ryzykowne mimo wszystko, ale spra-, sprawdza się. Ja akurat bar-, ba-, bardzo, ale to bardzo lubię grać agresywnie, z takim jajcem potężnym. Także dla mnie pozycja idealna. Będą mi pewnie tutaj troszkę kontrolować ziomeczki. Dał mi w ogóle po włazie taką lotę. Uff, potężnie, potężnie. Muszę przyznać. I to jest w sumie jeden taki mankament tego czołgu, że wieża niby odbija, niby czołg, czołg wieżowy, ale je-, jednak czasami brakuje, czasami to boli. Także troszkę szkoda, że ten obiekt, obiekt jest akurat w tym miejscu, ponieważ jeśli tam by nie było żadnego czołgu, albo gdybyśmy byli czołgiem, który ma lepszą wieżę, to normal-, normalnie moglibyśmy grać na to, wychylać sobie na spokojnie. Też to ma taki kadłub, spójrzcie, że ta wieża jest bardziej po środku niż z przodu. To też akurat Eee, troszkę jest problematyczne akurat, ale tutaj można tak dupkę podnieść. Jest taki problem pod tym względem, <laughs> że no obiekt cztery pięć dwa K jest naprawdę pancerną maszyną. Muszę przyznać, że ciężko będzie to przebić. Eee, także nie wiem, czy będzie nawet jakoś specjalnie wychylać, szczerze. Bo może być ciężko. Ale pozycja bardzo fajna. Wiecie, tutaj takie czołgi typowo wieżowe się świetnie sprawdzają. Często jak gram jakoś agresywnie, to, lu to lubię sobie z dołu tutaj jechać, tak z jajem pojechać. Przekrasać tutaj. Czasem można do, dostać za to duży damage, ale jak już to zajmiecie, to jest pięknie. Nie wiem, jak mam go przebić, szczerze. Nie mam nawet takiej opcji. Chłop stoi na, na idealnym sadziku, mały tam piksel na dupkę. Z tego co pamiętam, weszło. Nieważne, okej. Ża- żaden problem w takim razie. I, i też sam, sam czołg ma hity. Mm, I to właśnie jest ta różnica między tym a Chieftainem, że macie tutaj hity, a ja uwielbiam hity, uwielbiam strzelać z hitów. trzysta dwadzieścia P D tylko, czyli jak e, dwieście siedemdziesiąt dziewięć po nerfie. Ale starcza, szczerze, starcza. I myślę, że to jest taka bitwa, w której po prostu musimy podchillować. Jak ten obiekt popełni jakiś błąd, podjedzie, przerotuje, to wtedy my się odpalimy. Ale aktualnie ciężko będzie cokolwiek tutaj zrobić. On czuje. Uuu, ale zawodnik. Z- zawodnik nieszczepiony. Bardzo agresywny obiekt. Także ciekawe. Gdybyście w ogóle z heka powalili to drzewko tutaj, przed wami to byłoby jeszcze, jeszcze lepiej, ale akurat tym czołgiem może być ciężko, bo brakuje mi aktualnie spota na czołgi z przodu. I to jest właśnie kwestia tego, że jest tam jakieś drzewko takie śmieszne, które mi zasłania. No i to też taki mankament, nie? Że ten włas jest znacznie większy niż w Chieftainie. Akurat muszę przyznać, że jest większy. Gdybym z heczka to drzewko zniszczył. Kurde. Dawaj to. No i już jest fajnie. Myślę, że moglibyśmy nawet stąd grać za double busha. Gdyby je powalić w prawą stronę. I dlaczego to V Z się utopiła? Gościu, co ty robisz? Dobra. Wrócimy. Szczerze, ta bitwa mogłaby się znacznie lepiej ułożyć dla nas, ale no cóż. Taki to jest random właśnie. Pierwsza bitewka rozgrzewkowa, nie przejmujcie się. By- bywa i tak. Ja również miewam słabe bitwy. Także takie to życie beczki przerotowały <laughs> w ogóle na linii jeden dwa. Uhuhu. Rotacja tam profesjonalna, e-sportowa.
A co do e-sportu, to właśnie za dwa miesiące ruszają quali do Chin, na turniej do Chin. Tak samo jak w tamtym roku, znów będziemy mieli okazję wylecieć. Także nie mogę się szczerze już doczekać, by zagrać te quali. I może nawet się uda coś tam pograć. Będą dwie, dwie tury kwalifikacji. I tym razem na sto procent będą dwie drużyny z Europy. I właśnie dwie, dwie drużyny z Chin i dwie drużyny z Ameryki. A nie tak jak w, na ostatnim turnieju, że był ten wild card i to była konkurencja między właśnie drużynami z Chin, N A właśnie, jeszcze z Europy. Tak, także to, także to jest ciekawe. To jest fajne nawet. O, Leopard mi dał bombę niestety. Z tej bitwy by się dało coś jeszcze zrobić, szczerze nawet. I jest tutaj opcja na damage, na spokojnie, by troszkę poklepać jeszcze. Także coś się może uda poklikać, nie? Nawet. Mamy fajnego pasywa, akurat w lajcie, to, to muszę przyznać, że pasyw ba bardzo fajny, elegancki. Ujujuj. Czarfutur jest groźny akurat. Ja, spójrzcie, jak to działko fajnie skupia. No serio, moim zdaniem działo w tym czołgu, porównując do tego Chieftainowego, jest znacznie lepsze. Mnie Chieftain zawsze działo wkurzało. Tyl tylko i wyłącznie w sumie działo. A tak? Oj, beczka mi klei. Nie mam pozycji zbytnio, szczerze, <laughs> by, by się tutaj ustawić, bo miejsca nie ma na mapie i tyle. Kobra drzewko ogólnie niszczyła, z tego co widziałem, także być może stara się znaleźć przestrzał jakiś na mnie. Gdy gdybym dał mu jakieś pechy beczkę, to może go porobi. I też mam nadzieję, że beczka już nie ma pestek akurat. Zjeżdżam w miasto i spójrzcie, z takiej nijakiej bitwy z zrobiliśmy już prawie cztery tysiące, nie? Także bitewka jest kierowana, targana za lewe ucho, jak, jak tylko można. Tylko tak zastanawiam się, jak, jak właśnie się ustawić, nie? Do końca. Na, ta, na, na taki tutaj, na takie tworzenie moich teammateów na mapie. Nie, nie wiem, czy nie muszę jakoś do tej strony zagrać. O, Leoparda spotnąłem. I został tutaj. To akurat dziwne, że został tutaj, że zdecydował się zostać tutaj, na tej części mapy. Interesujące. I też szkoda, że Ru nie spotował tej beczki, nie? Bo ta beczka już może być w mieście. Za chwilę w Tortoise'a wjeżdżać albo coś takiego. A ja mam taką pozycję, no, dosyć niewygodną. Fajnie, bo klan, klan na blindzie tutaj wyjął ziomala. No, Ru ma tragicznego pasywa akurat, muszę przyznać, że gdyby on stał nawet tutaj, to wyszłoby to znacznie lepiej. Ale działko ten czołg ma serio świetne. E, mało co grałem tym czołgiem i, ost i ostatnio mnie widz skusił, jakby coś właśnie popykać. I muszę przyznać, że jest elegancko.
Właśnie jedna z takich rzeczy, która ratuje ten czołg i wyróżnia nad innymi, to jest działo, które jest tak właśnie świetne. Oj, oj. Nie wiem, czy nie musimy jakoś pod miasto właśnie podjechać. Tylko może być problem. Nie ma miejsca na mapie. Najby się schować nawet. Jako tako. Grilla holduje niby zerówę, dziewiątkę, tu, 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 tu. Tak patrzę na mapę właśnie, co teammates robią mniej więcej. Ale w sumie nawet git krzaka zajął. Na tą beczkę z przeszło chyba. Jakiś minimalny. Za- zauważyłem go na mapie. Tylko i wyłącznie przez to. Centurionem dojechał mi mida. No nie jest łatwo, akurat. Jakbym miał heka na beczkę, to może ją dobiję nawet. Nie? Mo- można spróbować. Można, możemy spróbować. Przeszło na beczkę taki złapać. Pod takim kątem. I gdyby to weszło, to jest świetnie. Więc czas skupiania przede wszystkim na tym czołgu jest przyjemny. Je- i to wynosi około półtorej sekundy z wentylacją. Także bardzo, bardzo fajnie. Stąd ludzie często decydują się właśnie na granie tych modułów, które wam powiedziałem, czyli z boostem, z boostem do H P po prostu. Yy, Rusie gdzieś wydupczyło niestety. Z boostem do H P i widzowie z turbo. Gdzie na Chieftainie akurat ta staba bardzo oddawała, muszę przyznać, że staba na Chiefa była gitem. E, Centurion jest do lewej. Raczej. Skoro mnie spotnął, bo delikatnie mi dupka z pleców wystawała. Taki han mamy. Taka pozycja nie, niewygodna strasznie. Nie wiem, czy nie spróbowałbym podjechać nawet. To? O. Nie patrzą nawet pod takim kątem. Ciężka bitwa, ale wiedziałem, że już za chwilę dojazd dostanę od Centuriona. Nie miałem spotowanych pleców przez właśnie, ale te beczki fajnie miasta rozciągnęły. No cóż. Taka to była bitewka. Także taka to właśnie była bitewka. Fajnie, że i tak wyciągnęliśmy z tego cztery tysiące, yy, dzięki czemu to jest drugi wynik w teamie. Drużyna się nie postarała akurat. Muszę przyznać, że I S M czwartym ciężko jest zginąć za pestunie, ale no cóż, lecimy z kolejną grą. U, to jest fajna, elegancka mapa po ten czołg. Linia Mannerheima, ujujuj. To naprawdę może być git, git bitewka, git giereczka. Po ten czołg elegancko. E, ma to również dziesięć stopni opuszczenia jak Chieftain, także fajnie można z tych góreczek pograć. Tylko właśnie mankamentem jest to, że czasami po tym jaż mi łapie, akurat po pelikach nawet z hitów to łapie. Także na lepszych graczy raczej jesteście przebijani, ale można sobie tym na spokojnie poradzić, wygrając, ale no szczerze ro-, rozkoszuję się tym, jak celne jest to działo, jak fajnie skupione. Naprawdę Mam taki vibe piątki, albo nie, nie wiem, czy to działo nie jest nawet przyjemniejsze od te piątki, bo serio, skupianie i wszystko mega, mega fajne. Bardzo przyjemnie. I właśnie to też jest to, że nie, nie, nie gram tutaj staby, tak? E, moduł z obracaniem pewnie znacie. Moduł, moduł Mistrzów Świata, <laughs> co? Także fajna sprawa. Ale buja, uś, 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 uś. Myślę, że nawet nie chciałbym zagrać z jajem, tak wiecie, bardzo, bardzo agro. Oj. Napad taki oddałem jeszcze. Nieźle. Lecimy z jajem, gramy. O, odcinek tutaj agresywny, nie boimy się, lecimy. Się śluję, dam jeszcze jedną. Że to może być czołg na, na, na pięć tysięcy średnich. Może być. Jak ktoś lubi takie maszynki, to piona jest realna akurat. Uj. Nagrałem ten odcinek po całym dniu, także nie wymagacie zbyt dużo od mojego aima, <laughs> ponieważ pozostawia wiele do, do życzenia. Failując taką pestunię. Ajaja, karamba. Strzelam jak dziadek do orzechów. Dobra. Przód się schowamy. Może jeszcze zdążę dobić, nawet fraga ukraść. Dobra, zdążyłem, elegancko. Zrobiłbym jedną pechę więcej, ale nie jest to jakoś bardzo istotne. Ponieważ ich czołgi boją się grać. Halo. Gdzie jest opór jakikolwiek? Żadnego oporu tutaj nie stawiają na nas. Nie wiem, czy oni się aż tak boją. Właśnie te, tego K P Z nie wiedzą, co to jest. Czy jak? Nie mam pojęcia. Jest Rino. Rino można wynosić akurat po dziale, po wieży, także na spokojnie. Fajnie, gdyby ktoś, ktoś też miał bicie na plecki jego jednak, nie? Hm. No i nie jest za fajnie. Sądziłem, że może dobijemy. Nie jest za fajnie, bo on tak cofnął bardzo, bardzo defensywnie i, i nie mam bicia do końca. Oj. Jeszcze bloka dostałem. O, karamba. Karamba, karamba, widzę. Czy ktoś mu dał plombę? To właśnie pada tutaj amorek, także uważam, że H P eksperymentalne to jest dobry wybór. Gdyby ktoś, ktoś pytał właśnie z widzów. Yy, to H P eksperymentalne serio bardzo spoko by tutaj było na ten czołg. I oddaję, powiem tak. Heki na Guerrilla trzy na W T K. Oj, tylko czekam. Tyl-, tylko czekam, by te heczki odpalić. W T K takiego wjechać. Proszę nie zbierać tylko zbyt dużo H P, bo wjeżdżam tutaj, nie? Także chill, niuniek.
I haeczka, cyk, jednego. Mam nadzieję, że mi nie da. No, to akurat nie jest taki pełny strzał w ten czołg. Akurat potrafi odbić ta górna płyta. O ile dolna łyka wszystko, to ta górna fajnie całkiem odbija. W sklejce jednak bym, bym proponował strzelać w ten punkt, zwłaszcza jak i jesteście wyższym czołgiem niż K P Z. Także taka porada tutaj. Bądź, bądź wieżę nawet, nie? Już lepiej strzelać. Grille w rogu mapy. Co to za dzban? Hity chyba przeładuję, szczerze. Zaraz. Albo jeszcze nie, bo ten grille się schował. Hity na dwa sześć osiem chciałem przeładować. No musicie mu tam blindy pakować, nie? Jak coś. Male. Ale sp-, spójrzcie, że vibik jest, nie? Vibik takiej F pięć po połączonej właśnie z Chieftainem, coś, coś takiego ciekawego to. Tylko że nie odbija aż, aż tak dużo, nie? Jak Chieftain, ale poza tym to mega przyjemne. Jeszcze takie teraczki, no powiem wam, picobello. Picobello pestunia. Tylko niestety znowu giereczka na cztery tysiące. No damage mi ucieka, damage mi totalnie ucieka, boją się mnie. Al-, albo mo-, mojego czołga bardziej, bo kto by się bał takiego bocika, ale przed czołgiem to uciekają, nie? Ucieka-, uciekają pierwsi. <laughs> Gdybym dał jeszcze pecha w tego C S a, to byłoby naprawdę w porządku. Może takiego snapa tutaj? Akurat ten czołg lubi walić snapy, źle pocelowałem. Mo-, mogłem jeszcze z delikatnie większym wy-, wyprzedzeniem, ale jak to lata? tysiąc trzysta A P C, no przyjemnie. Tutaj tą pestunię bym wcisnął jeszcze. Tak myślę, że pięćset damage plus mogę tutaj zrobić, gdybym nie miał łapy z drewna takiej, prykowej. Więc byłoby naprawdę w porządku. Ale nie ma tragedii. Nawet blindy jakieś weszły. A w tego grilla. Dwie pechy w grilla. Dobra, to jest elegancko w takim razie. Nie ma wstydu, tak? Nie ma dwóch bite po cztery K. Jest cztery tysiące dziewięćset. Elegancko. Kolejna bitwa, tym razem na mapie posterunek, także myślę, że będzie ok. Zastanawiam się tylko, jak zagrać, ale uważam, że raczej nie opłaca się szarżować zbytnio w tej bitwie, zwłaszcza po D cztery, Jagodę, V. Też mają dobre czołgi. Mimo wszystko mają Chieftaina, ten Chieftain po nerfie dalej jest mocny, wciąż jest mocny. Mm, wciąż ma tą wieżę, która jest ciężka do przybicia. I mamy też jakiegoś spoconego Chieftaina w naszej drużynie z ładnym kamuflażem, podejrzane. Ładny kamuflaż akurat, błyskawica, pamiętam na kampanii kiedyś do zdobycia był ten styl. Mm. A my sobie lecimy.
Tak myślę, czy z tej półki bym nie chciał zagrać, wiecie? Albo z tego yy, czy, czy, czy cooldownu takiego. Na wieżę jakoś popykać, albo właśnie na, na półkę rozjechać. E, baczaty się boostują. Nie wiem, jak można sfailować boosta baczatem, ponieważ to jest... A to nie jest Pluton. Chwila, co to jest za wysyp baczatów? Okej, odpalamy heczki, tak? Polowanie na baczaty hakowymi bestiami. Także cyk, pestunia jedna. I weszło. Co to jest? Co to są za świry? To nie jest Pluton, nie? Chciałbym tylko tutaj się podkreślić, że to nie jest Pluton. To były jakieś randomowe bociki podobno i oni zagrali w taki sposób razem. What? Szczerze, ja powinien dodać właśnie tutaj kilka tych budynków, by nie być aż tak odsłoniętym na przestrzał z mida. To, to akurat, oj, to, to są właśnie te haeczki. Także zmiany na tej mapie, jak tutaj będzie budynek, e, na bardzo duży plus, akurat muszę przyznać, że wyczekuję zmian na posterunek. Ale fajna zaliczka, akurat ziomale w baczatach bardzo pomogli, by bitwa była przyjemniejsza. <laughs> Szczerze? Jolo. Wychylimy, takiego quick scope'a chciałem dać. Nie weszło niestety, nie poleciało. Ale jak strzeli i ten, i ten, to możemy wychylić nawet. Góra chyba strzeliła, chieftain trzyma pocisk. O, takie snapy. Takie właśnie snapy do strzelania. Nie mam tutaj, wiecie, w pełni opuszczania na nich. W sensie opuszczania, nie mam w te pełni takiej pozycji, z której mogę grać typowo na właśnie moją wieżę, tylko muszę kadłubem wychylać i to jest delikatny problem. Tutaj nic nie ma. Pytanie, co te baczaty wykombinują teraz. Akurat. Nie wiem, czy bym nie cofnął delikatnie akurat. Miałem dobrą pozycję, ten mi nie da, bo nie ma opuszczania. Akurat byłem świadom tego, że on musiałby strasznie spikować. I git, no. Daliśmy tubkę. On się jakimś cudem odbił. Nie wiem, czy mu na górną płytę ten pocisk nie, nie poleciał przypadkiem. Ma też jakiś przestrzał na mnie. Rozumiecie, że on pod autkiem strzela? Nieźle. Ale no, ogólnie raczej chillujemy. Mamy dużo czasu. Zniszczę sobie tutaj T V P-kiem. Halo, kolego. Gdzie ty jedziesz? Kolego, kolego. Gdzie on tam kombinuje, by, wjeż- by wjechać?
Myślę, że może ch- chcieć cofnąć, skoro ma spota. Pod takim kątem dolna płyta T V P K raczej niekoniecznie wejdzie. Ale mimo, mimo tego posiłem się tutaj na pestunie. Chyba zwijamy. Szczerze, bajerkę. Jakoś cofnę sobie delikatnie, ponieważ spójrzcie, co dzieje się na mapie. Ta czwórka też zauważyła, że nie możemy tak grać. Także jest cofna, cofka delikatna tutaj. Gdybym akurat zagrał nawet stąd, nie wiem, czy stąd mogę zagrać, muszę jeszcze dalej cofnąć. A za to mogę dostać akurat pesteczki T V P K. Prawego zaznaczę, by uciekać tylko i wyłącznie. Obyś mniej więcej, w, wiecie, taka zapora. Dobrze, że cofnąłem. Jak ta błyskawica zginęła w tej pozycji? Chwila. What? Jak to jest możliwe? Nie, działko fajne. Działko przyjemne. Właśnie najlepsze jest to, że mamy tutaj hity. To jest dla mnie wspaniałe. Kolejna pestunia. Fajną pozycję tutaj mamy. Akurat muszę przyznać, że jak nie, jak nie będą jakoś z heala grać na mnie, to jesteśmy ustawieni w, w tej bitwie. Serio. Bardzo dobra pozycja. Od heala to nawet byłbym w stanie się, się też jakoś ustawić dobrze. Być safe, względnie. No sto trzy nachy wychylimy, szybka pestunia. Ktoś tylko... O, T V P K ktoś kontruje, więc też jest w porządku. A ja mam niby względny cover taki, od przodu. No względny cover to jest. Nie jakiś najlepszy. Aha, bo oni nie mają aż takiego przestrzału tutaj na mnie. Oj, czemu ja się odbiłem tą pestunią? Oj. Sądziłem, że szczerze lepiej mnie spłaci drużyna. A to się tak skończyło, że po prostu po mnie wjechali. Co tu się wydarzyło najgorszego? Sądziłem, że będzie jakiś lepszy przestrzał na mnie. Ale nie wiem, czy nie powinienem aż tam do końca uciekać razem z tym właśnie chłopem, ale no... Ale jaki giereczko. Myślę, że jeszcze jedną zagramy na spokojnie. Ale fajny czołg, fajne działo, przyjemne działo. Tak, gramy jeszcze jedną bitwę, mapę, tym razem na mapie Westfield i mamy akurat idealny pojedynek Chieftaina z K P Z-em. Idealny pojedynek. Zobaczymy, kto więcej zrobi w tej bitwie właśnie. Czy potężny Chieftain, legendarny, czy nowy, newschoolowy K P Z. Także fajnie, fajnie, że, ta, że taką mapkę dało. Zwłaszcza na wieżę. Także mega spoko porównanie. I co? Ja bardzo lubię grać na tej mapie z rynny, czy z jednej, czy drugiej strony. By łapać jakiś przestrzał właśnie na tym krosie, na tamtym krosie. Zawsze te darmowe pechy lubię wciskać, by mieć taką fajną darmową zaliczkę.
I, miar, i w miarę za darmo otworzyć sobie bitwę, tak? Z jakimś tam czystym kontem i nie zbieraniem, załóżmy, jakichś pestek głupich. To jest taka fajna sprawa, że lubię tutaj jeździć, a się często ludzie tam krosują. Ja ten celownik jest naprawdę bardzo przyjemny. Muszę przyznać, że jest super. Jak ziom nam tam skrosował, to raczej już nie chcemy stąd wychylać. Mm. Pograłem może na Chieftaina. Oj, dwa sześć osiem, oj, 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 oj. No, dwa sześć osiem jest groźny akurat. Groź, groźny byk. Także nie wiem, czy tak chcę pograć aż w taki sposób. W ogóle ja się pomyliłem, nie? Bo K P Z ma osiem stopni opuszczenia, a nie dziesięć właśnie. Także, także taki mój fuck up delikatny, ale no cóż, zdarza się. Bocikom, takim, takim jak ja, między innymi. Nie wiem, czy ten Polak nie chciałby za chwilę agresywnie zagrać, szczerze. W sensie ten y, pięćdziesiąt T P, bardzo możliwe, że on się poczuje za chwilę. No, mamy taką bitewkę, gdzie raczej mm, jesteśmy, do, jesteśmy dominowani. Chociaż Chieftaina poważnie. Jak ty, kolego, tak wychylasz agresywnie? Nie, nie, poda, nie, nie podoba mi się to bardzo, zwłaszcza, że ma konia tutaj, który powinien go niby kontrolować w bok wieży. Nie wiem, czy to za chwilę nie będziemy musieli cofać stąd. <laughs> Także to nawet nie jest kwestia czołgu, tylko kwestia te, tego, jak moja drużyna gra. Ja już chyba teraz cofnę, bo widzę, jak to się skończy. Że nie jest dobrze. Teamek bocików. Takie właśnie życie. Cofamy. Szczurzyć na czerwoną linię. Czyli to, co, to, co lubicie oglądać w odcinkach. Wasz ulubiony content. Ojo, troszkę szkoda. Ale takie życie, nie? Jak nie było tam, nie było możliwości nawet zostać, bo nie lubię cofać z pozycji, nie lubię uciekać akurat, by podać wynik yy, bitwy, ale no było, było trzeba tak zrobić i tyle, no. Na coverze nie, nie mieliśmy nic specjalnego, oni mieli dwa sześć osiem snajpera potężnego, no a my jakieś krówki. W stylu jak Tigera, który pewnie nawet nie, nie był w stanie wy, wychylić tam dobrze. Jakieś pechy kleimy jeszcze. Staram się spłacić maksymalnie na dojeździe. Jakby jakiś tam wynik zrobić jeszcze, ale nie ma lekko. dwa tysiące. Widzę, że klikają na mnie, ale nie wiem, co lepiej zrobić mogę szczerze w tej grze.
Na lewo było ciężko zagrać. A tutaj mamy jeszcze taką bitwę, którą jako tako się da dograć. Że da się dograć w taki sposób, by damage zrobić. Ale nie, nie da się dograć, yy, by ją wygrać, raczej wątpię szczerze. Jeśli, jeśli bym wykreował tą bitwę w taki sposób, że ją wygrywamy, to jest wow, nie? Ale nie ma szans. Ej, no co zajął. Agresywny zawodnik. Ta działko serio bardzo fajnie skupia, jest przyjemne. Fajne, miłe, eleganckie. Ale musimy się chyba przestawić. Czyli jednak Chieftain lepszy? Podejrzane. Czyli jednak Chieftain lepszy? Czy to jest kwestia drużyny? Jajajajaj, a może to jest kwestia gracza? Że jestem słabszy od tamtego Chieftaina, wiecie. Nie sprzęt, a technika robić ciebie zawodnika, nie? To jest to właśnie, to jest to, widzę. Tak to wyszło niefortunnie, ale drużyna się totalnie poskładała. Nie, nie wiem. Będzie to też jest właśnie kwestia, że gdybyśmy mieli S T R V tutaj, czy cokolwiek takiego, nawet grilla, który by tam jakoś fajnie drzewka powalił, to oni by dostawali takie tuby za każde wychylenie, a my jeszcze to w taki sposób, także myślę, że nie będę przedłużać, tylko przejdziemy do samego podsumowania tego odcinka. Także myślę, że to by było na tyle w tym właśnie odcinku. Nie, nie wyszło najlepiej. Nie, właśnie sam Chieftain też nie zrobi jakoś świetnego wyniku, tylko spójrzcie na to, nie? Pięć czołgów, które wyszło z tysiąca, bardzo, bardzo średnio. Także mam nadzieję, że, że sam odcinek wam się podobał, że mniej, mniej więcej wam pokazałem, jak grać tym czołgiem, na co go stać, że jest właśnie lepszy pod tym względem, że ma naprawdę fajne działo i świetnie się z tego strzela. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka do końca i trzymajcie się. Miłego dnia życzę.